Witamy na naszym kanale. Polecamy Twojej uwadze kolejny wybór 10 najdroższych przedmiotów antykwariatu, które były kupione na stronie internetowej Violity w listopadzie na sumę łączną ponad 100 tysięcy euro. A najtańszym obiektem w naszym rankingu z ceną 3945 euro okazał się duży krzyż ołtarzowy, wykonany w połowie XIX wieku ze srebra 84 próby i ozdobiony kosztownymi kamieniami i wysoce artystycznymi emaliami. O 180 euro drożej ocenili nabywcy jeszcze jedno dzieło jubilerskiej sztuki okresu carskiej Rosji. Luksusowa srebrna skrzynka, ozdobiona ornamentami i elementami dekoracyjnymi, zajęła 9. miejsce w naszym rankingu TOP. Ósme miejsce zajęła nagroda za wyczyn w ostatnim okresie wojny kaukaskiej w połowie XIX wieku. Odznaka Wojskowego Orderu Świętego Jerzego IV stopnia prawie w idealnym stanie przyniosła sprzedawcy 4720 euro. Siódme miejsce zajął świetnie zachowany pas przeworski, konieczny element stroju bogatego szlachcica XVII wieku, wykonany przez mistrzów na zamówienie, często w jednym egzemplarzu, został sprzedany za 4930 euro. Moneta Lizymacha, jednego z najsłynniejszych spadkobierców imperium Aleksandra Wielkiego, zajęła szóste miejsce. Za piękny złoty starter, wyprodukowany jeszcze w epoce hellenistycznej, nabywcy zaproponowali największą cenę 5000 euro. Na piątym miejscu znajduje się rzadki Aureus młodego cesarza Gostyliana, który przez los znalazł się u szczytu władzy na przełomie lipca i listopada 251 roku po śmierci ojca i starszego brata w walce z Gotami. Zwycięską okazała się 41. stawka z ceną 5473 euro. Czwarte miejsce w naszym rankingu zajął Aureus czasów panowania rzymskiego cesarza Proba za rzadką monetę, która dzięki wisiorkowi wysługiwała się Gotami jak elitarna złota ozdoba. Nabywcy zaproponowali największą cenę 5,5 tysiąca euro. W pierwszej trójce znalazł się bardzo rzadki order Czerwonego Sztandaru Pracy Ukraińskiej Socjalistycznej Republiki Radzieckiej. Nagroda, którą w 1922 roku odznaczono ogrodnika Fedora Burlaka, przyniosła potomkom 7920 euro. Po blitzcenie 8950 euro został kupiony przedmiot, który zajął drugie miejsce. Wczesny Order Lenina, który za bohaterstwo pracy pod koniec 1935 roku została odznaczona kobieta, brygadzista traktorowej brygady Aleksandra Bułatowa. A na pierwszym miejscu rekordowy, z najwyższą ceną sprzedaży w tym roku, unikalny zestaw nagród dla bohatera Związku Radzieckiego Piotra Gusakowa. Z niezwykle rzadkim medalem Złota Gwiazda kosztował kupującego 55 tysięcy euro.
Dziękujemy za przegląd. Subskrybuj nasz kanał, żeby nie przegapić następnego wideo o bardzo kosztownych przedmiotach antykwariatu. Kolekcjonuj historię razem z Violity.